Głównym elementem wpływającym na niższy zysk banku za ostatni kwartał są odpisy na ryzyko kredytowe w segmencie klienta biznesowego. Tu w szczególności zaważyła jedna ekspozycja, o której już informowaliśmy rynek, na producenta z branży spożywczej w kwocie ponad 160 milionów złotych. Natomiast patrząc się na całościowo na wynik, myślę, że bardzo ważne jest to, żeby podkreślić, że nadal te główne motory wzrostu działają bardzo dobrze. Wynik odsetkowy urósł o ponad 9% rok do roku, 131 milionów. Pozostałe elementy wyniku zachowują się w miarę stabilnie. Utrzymujemy bardzo dobrą efektywność kosztową. Koszty te, na które bank ma wpływ, spadły rok do roku o 42 miliony złotych i wskaźnik C do I w drugim kwartale wyniósł zaledwie 39%. Na tym etapie nie obserwujemy podwyższonego ryzyka w żadnej konkretnej branży. Myślę, że również jeśli chodzi o branżę agro, ciężko jest powiedzieć, że jest to jakiś syndrom problemów w całej branży, bo w tym segmencie bank po prostu rósł relatywnie szybko, więc myślę, że nie należy wyciągać wniosków dotyczących całości tego segmentu w skali gospodarki. Natomiast nie widzimy innych branż, które na dzień dzisiejszy w jakikolwiek sposób strukturalnie by prowadziły do podwyższonego ryzyka w naszym portfelu.